Niestety stracił piłkę. Ma wsparcie, jak to rozegra. To może być wyrównująca bramka. Jest! Bramka ważna, bo dająca wyrównanie. No to możemy się, Jacek, pozachwycać. Cudowne uderzenie, proszę popatrzeć.
Znakomicie to zrobił. Bramkarz nie miał nic do powiedzenia.
Jest remis. Czekamy na rozwój wypadków. No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę. Koniec tej akcji. Naldo. Danilo. Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc uśpić jego czujność, by wreszcie oddać strzał. No, nie pozwalają sobie odebrać piłki. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. Strzela! Tak! Jest bramka! Mamy bramkę! Prowadzą w tym spotkaniu! Tak, to się nazywa bramka do szatni i na pewno będzie o czym w tej szatni rozmawiać.
Trenerzy obu zespołów dokonają pewnie modyfikacji taktyki po tej bramce i druga połowa może być zupełnie inna.
Nadal nikt nie może być spokojny. Jest dwa do jednego. Blisko już do bramki. De Bruyne. Prostopadle, udanie. Jest okazja! Ładnie. Griezmann! I znowu broni, tym razem chwytając piłkę. Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. No, świetne dośrodkowanie, ale bramkarz nie daje szans napastnikowi. W ostatniej chwili przejęli. Gramy, gramy, taka jest decyzja arbitra. Jest groźnie, może strzelać. Tak, tak, mamy bramkę. Ależ akcja, ależ to są emocje, proszę państwa. Kapitalny, trudny do obrony strzał w górny róg i mamy naprawdę ładną bramkę, zasłużone brawa. Bardzo ładny, precyzyjny strzał, kompletnie nie do obrony.
W samo okienko żaden bramkarz nie dałby tu rady. Strzelec w wyśmienitej formie.
trzy do jednego, taki wynik pozwala na trochę oddechu, ale nie jest żadną gwarancją wygranej.
Świetnie, jest zawodnik na czystej pozycji. Uderzenie. Świetnie, brawa dla bramkarza. Nie ryzykował, nie łapał, tylko piąstkował. Oddaje strzał. Strata w ataku. Felipe Melo. Teraz przejęli to podanie i co dalej? Aleksandro. Felipe Melo. No strzela! No zauważmy, że bramkarz wyszedł i próbował podciąć piłkę.
Tyle, że bramkarz dobrze się tutaj zachował i nie dał się przechytrzyć.
Szansa! Jest! Tak jest! Gol! Świetnie! Naprawdę kapitalnie to zrobili. I to jest, proszę Państwa, hat-trick. Niesamowita skuteczność w dzisiejszym meczu. Zasłużyli na tę bramkę, zgodzisz się, Jacek. Od pewnego czasu ich zwycięstwo było pewne, ale nie spoczęli na laurach.
Ten gol w doliczonym czasie to taka wisienka na zwycięskim torcie.
W tej chwili jest cztery do jednego i wyda... Koniec meczu cztery do jednego. Zwyciężyli, chociaż równie dobrze mecz mógłby zakończyć się remisem.
Istotnie z przebiegu spotkania nie można było wskazać drużyny wyraźnie lepszej. Zdecydowała skuteczność w wykorzystywaniu sytuacji podbramkowych.
Grał dzisiaj wprost fenomenalnie. Jeden z najlepszych jego występów ostatnio.
Fantastyczny mecz, długo go będzie pamiętał. W końcu niecodziennie można ustrzelić hat-tricka, prowadząc zespół do zwycięstwa.
Jest szansa! Nie ma gola. Piłka odbita od poprzeczki. Gameiro! Dobra piłka teraz do kolegi. Hernanes! Świetnie, brawa dla bramkarza. Niestety stracił piłkę. Ma wsparcie, jak to rozegra? To może być wyrównująca bramka.
Hernanes. Blisko już do bramki. Dobra okazja. Tak, tak, mamy bramkę. Ależ akcja, ależ to są emocje, proszę państwa. Po tej bramce mają trzy punkty. Do awansu starcza im nawet jeden.
Ale oni chcą tu udowodnić, że naprawdę zasługują na grę w wyższej lidze.
Dobra pozycja do oddania strzału. Jest okazja. Jest gol! Trybuny szaleją, proszę państwa. Co za emocje! Tak, strzelają w tym meczu jak na zawołanie. Zdaje się, że nic nie jest w stanie odebrać im punktów w tym meczu.
Kibice już świętują awans, ale spokojnie. Nie
Hernanes. Celnie do partnera. Będzie strzelał. Gol! Tak jest! Wspaniała postawa zawodników. Widać też tę radość kibiców na trybunach.
Pech bramkarza czy precyzja strzelającego? Piłka odbija się od słupka i ląduje w bramce.
No, będzie gol? Juan Fran. Nie ma bramki, po to właśnie wprowadzono technologię goal line. Tutaj o błąd było łatwo.
Prawda, to niby tylko kilka centymetrów. Czasem nie widać tego dobrze z pola, a takie pomyłki potrafią całkowicie zmienić obraz meczu.
Blisko pole karne, może strzelać. Dobra okazja. Tak, tak, proszę państwa, jest gol, ależ on się teraz cieszy.
Ależ efektownie, piłka odbija się od poprzeczki i wpada do bramki.
Przepiękne uderzenie, po którym piłka odbija się od poprzeczki i wpada do siatki.
Miał trochę szczęścia, bałem się przez chwilę, że piłka wyjdzie w pole, ale zdecydowanie zasłużył na tę bramkę.
Aleksandro. Szansa! Tak, gol! Piłka wpada do bramki. Fantastycznie! No, przewaga zaczyna być widoczna. dwa do zera.
Może uderzać na bramkę. Piłka odbija się od słupka, nie będzie z tego gola i wraca do gry. Oddaje strzał. Gol! Mamy bramkę! Co za emocje! Brawo panowie, ta bramka daje im upragniony awans na kilka spotkań przed końcem sezonu.
Ale czy starczy im determinacji, żeby utrzymać ten korzystny wynik?
Dobra okazja, ależ wspaniale. Strzela, to może być decydujące. Nie ma gola, piłka odbita od poprzeczki, wraca do gry. Dobra okazja, ależ wspaniale. Strzela, to może być decydujące. Nie ma gola, piłka odbita od poprzeczki, wraca do gry. Wspaniałe podanie, jest okazja. Gol, tak jest, wspaniała postawa zawodników. Widać też tę radość kibiców na trybunach.
Takie strzały są praktycznie nie do obrony. Minimalnie pod poprzeczką. Bramkarz był w zasadzie bezradny.
No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Jest okazja. Tak, gol! Piłka wpada do bramki. Fantastycznie! Tylko jakiś kataklizm, jakaś katastrofa mogłaby dzisiaj pozbawić kibiców radości z okazji awansu ich drużyny.
Nie cieszmy się przedwcześnie, zostało jeszcze trochę czasu. Chociaż sam wątpię, czy przeciwnik zdoła ich dziś zatrzymać.
No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Jest okazja! Tak, gol! Piłka wpada do bramki! Fantastycznie! Ależ presja jest ogromna. By pozostać w lidze, muszą dzisiaj wygrać. Nie będą mieli kolejnej szansy.
Tak, nerwy są duże, ale sądzę, że to im tylko pomoże się zmotywować.
Niewiele brakowało. No, z tego miejsca można strzelać. Jak to wpadnie, będą prowadzić. Tak, gol! Piłka wpada do bramki. Fantastycznie! Fantastycznie rozpoczęli. Nikt chyba nie spodziewał się takiej atrakcji jak bramka przy pierwszym podejściu. Pierwsza bramka zdobyta została w dziesiątej minucie. No, kto przejmie tę piłkę? Gwizdek sędziego po faulu przy tym ślizgu. Hernanes. Danilo. Już blisko pola karnego. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Zaraz może być remis. Gol! Rewelacyjnie to zrobili. Kibice szaleją. Wpakował piłkę w sam róg bramki przy spojeniu poprzeczki ze słupkiem. Bramkarz niewiele mógł tutaj zrobić. Rewelacyjna postawa.
Goal for the visitors, number nine, Tyson.
Celny strzał i mamy remis. Teraz sprawa końcowego wyniku na nowo jest otwarta.
Nie wiem, czy zdążą zmienić sytuację.
Sędzia pokazuje grać dalej.
To mądra decyzja.
Jest zawodnik. Uderzenie. Gol! Jest piłka w siatce. Brawo! Mamy remis. Przeciwnik wraca do gry o Puchar Premier.
W meczu finałowym trzeba uważać bardziej niż zwykle, bo szanse na wygranie ma się tylko jedno.
To mogło być kluczowe trafienie tego spotkania. Całkowicie zmienia to obraz meczu. Przy niewielkiej wystarczy drobny błąd, dlatego nikt nie będzie tutaj spokojnie czekał na rozwój wypadków. Jest dwa jeden. Ta akcja w samej końcówce może doprowadzić do zmiany wyniku. Byli dziś lepsi o zaledwie jedną bramkę. Zwyciężają dwa do jednego. Znakomicie wygrana i w konsekwencji pozostaną w lidze na kolejny sezon.
Miejmy nadzieję, że w przyszłym sezonie szybciej uciekną spod kosy.
Kibice biją mu brawo i w pełni zasłużenie, bo zagrał dzisiaj naprawdę fantastycznie.
Wspaniały mecz, świetna postawa i dwie bramki, które walnie przyczyniły się do zwycięstwa zespołu. W pełni zasłużone gratulacje.